Już nie mamy więcej, kurde, węglu. Tutaj mi się też chyba spawni, w tym miejscu. Ale dobra, tak czy siak mamy 12 nasionek, będziemy mogli pięknie sobie pole zrobić. Do końca chyba nie. Nawet to pierwsze nie rozwiniemy do końca. Ale później jak sobie będziemy zbierać chlebka, to ojejku, ale będzie chleba, dobra. Robimy dalej sandstone'a. Po co zapowiadasz live jedną godzinę po rozpoczęciu? Co? Co? Nie zapowiedziałem, po prostu ty zobaczyłeś ten film tak bardzo, bardzo późno. Żal. Dobra. Hop, hop, hop. Hop. I teraz będziemy mogli sobie już dokończyć podłogę spokojnie. Raz, dwa, trzy. Jeszcze mamy resztę tu. Okej. Buf, buf, buf. Dobra, i tu już jest pięknie zrobione. I to fajnie wygląda od środka. Nie, nie powiecie, od środka to zarąbiście wygląda. Jeszcze na zewnątrz będę musiał to poprawić. Tutaj jeszcze będę chciał sobie chyba zrobić okna jakieś. Sobie zbiorę te skrzynki, tylko gdzie by zrobić magazyn? Nie chcę pod ziemiach robić magazyn. Macie jakiś pomysł na magazyn? Film został opublikowany 40 minut temu. Już ci mówię, jak się chcemy kłócić. Nie wiem. Nie wiem ile. Ale tak czy siak, niektórzy youtuberzy, bo to nie jest zapowiedź live'a, tylko to jest informacja o tym, że trwa live. To jest tak jak na przykład Remek albo Blow umieszczają te swoje teraz jest live. Tak samo ja umieszczam, tylko że ja nie mam jeszcze template'a zrobionego, dlatego ja umieszczam sobie te fajne remiksy od Hargreavesa, żebyście mieli co posłuchać, żeby nie było to puste typu teraz jest live i taka plansza, tylko tak o po prostu. Jeżeli nie chcesz być na live, jeżeli masz pretensje, no to nie trzymam cię. Smutno mi po prostu, że mnie tak opuszczasz, ziomek. I że tak na mnie jedziesz. LOL, z tego się wełna robi? Ja myślałem, że będę mógł z tego zrobić te takie fajne rzeczy. Dobra. Jak już mamy to zrobione, domek, i wreszcie będziemy mogli w nim spać. Kurde! Chciałem wam pokazać to z innej perspektywy i upadłem. To wpływamy. Magazyn, wytnij las i zrób tam magazyn. Idź spać, bo przyjdzie motyl. Mama mnie pije, bo cię oglądam. Co? Z tej strony jeszcze to brzydko wygląda. Ale ogólnie plan jest taki, by sobie tutaj zrobić jakieś okna i być może jakieś daszki fajne.
No kurde. Alalalala, a magazyn. Jakby to fajnie zrobić, żeby to się łączyło tak. Ogólnie sobie jeszcze zrobimy takie coś. Na dachu! Właśnie nie wiem, czy chcę robić na dachu albo w podziemiach. Chciałbym mieć taki dostęp do tego, co nie? Ile trwa live? Lekko godzinę, Jaś. No i jeszcze potrwa sobie z 30 minut, więc spokojnie, a tu mam konia. Więc na luzik. Luzik, luzik, fuzik. Lasów się nie wycina, bo przyjdą i się zemszczą. A no tuk. Dobra. To sobie tu zrobić. Chyba że chcecie pójść do jakiegoś Battle Towera. Chcecie pójść do Battle Towera? Werandę zrób. Można tam zrobić taki balkonik, czekajcie. Tu byśmy zrobili balkonik. O! Zarąbisty pomysł. Wielkie dzięki, ziomeczku. O, i tu będzie taki balkonik. Mam nadzieję, że kwiatki nie będą się na mnie wkurzać. A jeśli będą, to sry, taki mamy klimat. Okej, więcej sandstone'a mi jest potrzebnych i jeszcze chcę mieć płotki te. Opa, opa! Nie! Tak, a o co ja zapytałem? A, czy chcę do Battle Towera? No tak, już zapomniałem, o co zapytałem. No to zaraz się przyjdziemy do Battle Towera, dlatego szykujcie już, kurde, się na moje pompeczki, bo pewnie umrę. Ja sobie zrobię jeszcze tylko seta jakiegoś, żeby nie pójść też, kurde, bez niczego do tych Battle Towerów. I taka spokojna weranda, piękna.